No cześć, słuchajcie, znalazłem coś bardzo ciekawego. Co znalazłem? Znalazłem coś, co pokazuje, że wcale nie trzeba mieć jakiegoś wielkiego sprzętu, jak się chce coś w życiu osiągnąć, tak? I popatrzcie, co ciekawego znalazłem tutaj. Ha, ha, to jest ciężkie. Ale popatrzcie, tutaj ktoś sobie wymyślił ciężarek na pracę, przypuszczam, bicepsów i tak dalej. I co tutaj mamy na końcach? Nie wiem, ile to waży. Może z kilogramów 15. I co? Jak się chce, to co? To można i pracować nawet bardzo nietypowymi, skromnymi sprzętami, tak? Więc można sobie zrobić siłownię. <laughs> Można sobie zrobić siłownię i można również, widzicie, na kawałku zrobienie sobie ciężarków z betonu i kawałek rury i proszę bardzo. I mamy małą siłownię, tak? I co? I można? Można, no właśnie. A, dobra, starczy, starczy, starczy tego. Jaka lekcja jest? Że jak się chce, to się da.